Ostatnio wyczytałem, że szansa na wygraną w lotto jest jedna do czternastu milionów. Czyli bardzo mała jest szansa na to, że wygrasz szóstkę w totolotka. Dlaczego wobec tego ludzie grają? Sam czasami gram i jak kupię ten los, to tak rozmawiam sobie z Panem Bogiem i mówię: Panie Boże, jak wygram tą szóstkę, jak dasz mi tą wygranę kilkomilionową, to ja, jako że jestem asystentem K S M-u, to trochę dam na K S M. Jako że pracuję z młodzieżą, to też dam dla młodzieży, wykorzystam to na pracę z młodzieżą, trochę dam też i dla Kościoła. Tak jakby handluję z Panem Bogiem na zasadzie tej wygranej. Czy to jest dobre? Jeżeli wsłuchamy się w dzisiejszą Ewangelię, to zobaczymy, jak Pan Jezus mówi o rządcy, który trochę handlował swoim długiem. I pochwala tego rządcę. Czy wobec tego możemy z Panem Bogiem handlować? Przecież to jest pogańskie. Taki pogański zwyczaj, pogańskie podejście do Pana Boga. Jak jest, o co chodzi w tej Ewangelii? Czołóweczka i sobie wszystko wyjaśnimy. Po lekturze dzisiejszej Ewangelii może zrodzić się takie pytanie, czy Bóg pochwala nieuczciwość? Bo na pierwszy rzut oka tak może się wydawać. Czy to znaczy, że uczciwość i prawość obowiązują nas tylko wtedy, kiedy się modlimy albo jesteśmy w kościele? A kiedy wracamy do normalnego życia, to możemy zapomnieć o uczciwości, rzetelności? Czy zatem naprawdę musimy, jak to mówimy, schować do kieszeni nasze chrześcijaństwo i w codziennym życiu zapomnieć o uczciwości, o nieprzekupności, o rzetelności i tym podobnych wartościach? Bardzo dobrą odpowiedź daje dzisiaj prorok Amos w pierwszym czytaniu. Mówi, że nie należy gnębić biednego, pozbawiać kogokolwiek pracy. Nie należy myśleć tylko o otwarciu spichlerzy i handlu, a tym bardziej nie należy fałszować wagi, fałszować jakości. Nie należy tolerować jakiegokolwiek fałszu, bo Pan nie zapomni nigdy wszystkich tych czynów. Co zatem znaczą słowa Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił? Nie, to nie jest pochwała nieuczciwości. Mówiąc te słowa, Jezus pokazuje nam, spójrzcie, ten człowiek był na tyle sprytny, że w sytuacji wydawałoby się bez wyjścia, umiał się jeszcze zatroszczyć o swoją przyszłość. I dalej czytaliśmy: pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Gdy w polskim tłumaczeniu jest mowa o końcu wszystkiego, To w oryginale pojawia się sformułowanie, które wcale nie sugeruje końca świata lub końca życia. W greckim tekście mamy, by zdobywać sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, bo gdy ona się skończy, a nie świat się skończy, nie zostanie się z niczym, bo z ludźmi nie będą nas łączyły zależności pieniężne, ale przyjaźń. I tu nie chodzi tylko o pieniądze, ale o wszelkie dobra, które próbujemy sobie zdobyć. Jezus dzisiaj stawia pytanie, czy potrafimy pieniądze, czy różne, także niematerialne dobra, które posiadamy, wykorzystać, by na nich zbudować trwałe relacje z ludźmi. Może masz talent piłkarski, w znaczeniu, że świetnie grasz w piłkę, masz mnóstwo fanów. Może dzisiaj Jezus pyta, na ile tę popularność budujesz, żeby nawiązać relacje z tymi ludźmi i im powiedzieć o Bogu. Może masz talent do śpiewania. W dniach od szesnastego do osiemnastego września w Siedlcach odbywa się Hosanna Festival, który gromadzi muzyków z całej Polski, którzy to muzycy śpiewają o Bogu, często swoje własne autorskie teksty.
Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie.
Może masz ten talent do śpiewania, na ile go wykorzystujesz dla Bożej chwały? A może właśnie masz sporo pieniędzy, pieniędzy, którymi mógłbyś zrobić bardzo dużo dobra, a tego nie robisz, myśląc tylko o sobie. Na każdego z nas może przyjść czas, kiedy to pieniądze okażą się niewystarczające, kiedy to nasze talenty i zdolności przeminą, kiedy to różne dobra, które mamy, nie będą w stanie nam w niczym pomóc. Wtedy liczyć się będzie tylko to, czy mamy kogoś, z kim zbudowaliśmy trwałą i bliską relację. I mówiąc o tej pochwale, Jezus chwali sługę, który potrafi zbudować relację na przyszłość. Chrystus nie zakazuje nam mieć majątków, bogactw czy innych różnych dóbr, ale zachęca, by je dobrze wykorzystać. Czyli nie koncentrując się tylko na własnych potrzebach, ale na budowaniach, na budowaniu więzi z innymi ludźmi. I taką puentą tego naszego rozważania niech będzie historia, którą kiedyś przeczytałem u Paulo Coelho. Paulo Coelho opowiada, że pewien zły człowiek umarł i na drodze do bram piekła spotkał anioła. Ten uśmiechnął się do niego i mówi: wystarczy, że w swoim życiu zrobiłeś choć jeden dobry uczynek, a ten pomoże ci dostać się do nieba. Nie zrobiłem nic dobrego, odpowiada człowiek. Dobrze się zastanów.
Wtedy mężczyzna przypomniał sobie, że kiedyś w czasie spaceru przez las zobaczył na ścieżce pająka i ominął go, żeby go nie nadepnąć. Anioł się uśmiechnął i wtedy człowiek zobaczył spuszczoną z góry nić pajęczą, po której mógł zacząć powoli wdrapywać się do nieba. Ale kiedy zaczął wchodzić, zobaczył, że inni, którzy byli w piekle, też zaczęli się z nim wdrapywać po pajęczej nici. Przestraszył się, że nić się zerwie i zaczął odpychać i strącać tych, którzy z nim chcieli dostać się do nieba. W pewnym momencie nić się zerwała i człowiek ten wpadł z powrotem do piekła. Szkoda, usłyszał tylko głos anioła. Twój egoizm zamienił w przekleństwo to jedyne dobro, które uczyniłeś w życiu.